Dzień dobry Państwu. Dziś rozmawiamy o zmianach związanych z programem Polski Ład. Zmian jest sporo, jedne z nich dotyczą systemów informatycznych, a z nami jest pan Robert Czuła, prezes firmy Soneta, producenta oprogramowania enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, w jaki sposób systemy informatyczne pomagają polskim przedsiębiorcom w dostosowaniu się do zmian, no właśnie tych przepisów prawa, które wejdą w dwa tysiące dwudziestym drugim?
Zaryzykowałbym takie stwierdzenie tak. Po pierwsze, te zmiany nie dotyczą tylko Nowego Ładu i roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale to dotyczy w zasadzie zmienności naszych przepisów, no, zaryzykowałbym stwierdzenia od, od zawsze. Na dzisiaj oprogramowanie właściwie wyręcza użytkowników z obowiązku śledzenia zmian w przepisach, przynajmniej tych zmian, które, które to oprogramowanie obejmuje. I może taki prosty mm, przykład dotyczący, dotyczący zmian w podatku dochodowym od osób fizycznych i Nowego Ładu. Zgodnie z przyjętą ustawą podwyższeniu ulegną progi podatkowe, zmieni się sposób liczenia ulgi podatkowej, zmieni się sposób odliczenia składki zdrowotnej. I wydaje mi się, że praktycznie dzisiaj żaden z użytkowników oprogramowania nie martwi się, jak to policzyć. W zasadzie słusznie przyjmuje założenie, że jeżeli dostanie nową wersję oprogramowania, która to będzie realizowała, to po prostu policzy tą wypłatę i podatki, i podatki policzą się poprawnie. Nawet, że tak powiem, czasem możemy zaryzykować stwierdzenie, że ten system pilnuje więcej rzeczy niż, niż użytkownik by pilnował sam, czyli na przykład sprawdzi sobie wiek pracownika i w zależności od tego zastosuje lepszą, nazwijmy tak, progresję podatkową. Z drugiej strony można powiedzieć tak, że producenci oprogramowania stali się również dla swoich klientów źródłem informacji, bo tu może chciałbym pewne rzeczy odczarować, jeżeli chodzi o firmę informatyczną. Firma informatyczna wbrew swojej nazwie to nie sami informatycy. Na przykładzie swojej firmy mogę powiedzieć tak, że liczba osób, która zajmuje się śledzeniem zmian w przepisach, interpretacją tych przepisów, to jest mniej więcej trzy razy tyle, co programiści, którzy to, którzy to potem oprogramują. Żeby przepisy oprogramować, to je musimy najpierw zrozumieć, a potem oprogramować, więc stosunkowo wcześnie posiadamy tą wiedzę, w związku z tym jesteśmy źródłem informacji dla naszych klientów. Tak wprawdzie sprzedajemy tylko oprogramowanie, ale też mamy kontakt z naszymi klientami, czy telefoniczny, czy, czy mailowy i widzę, że coraz częściej klienci traktują nas jako źródło informacji. Zresztą jeden z klientów kiedyś do mnie zadzwonił i mówi tak: panie Robercie, po co mam dzwonić najpierw do zusu, potem do Urzędu Skarbowego, a potem do Urzędu Pracy, skoro mogę zadzwonić do was i w jednym miejscu będę miał sto procent, sto procent informacji.
Bardzo dziękuję za to spotkanie. Naszym gościem był pan Robert Czuła, prezes firmy Soneta.
Dziękuję bardzo.